No witam, moi drodzy. Stała się dziwna rzecz. Czemuście mi nie powiedzieli. Jak robiłem tę instalację w poprzednim odcinku bodajże, to nie powiedzieliście mi, że tutaj na dole przecież widać wodę jakąś. No wyciek nie jest z tego, cośmy tutaj zrobili. Podpięcie kranu do garażu. No i tego się trochę tu już wylało. Więc musimy sobie tam pójść i zobaczyć, co się stało. Mały wyciek jest z instalacji wodnej. No nic, zobaczymy, czy to jakaś złączka, rurka, czy ścieknie z kranu, czy z wanny, czy jakiś odpływ. Trzeba przeprowadzić dochodzenie. No nie, zapraszam na ten niezbyt przyjemny odcinek. No dobra. Sprawa wygląda tak, że zauważyłem, że tutaj to wszystko jest mokre. Tu nam się pojawiła jakaś mała pleśń. I tutaj mamy na ścianie, nie wiem czy to widać, o, jakieś takie ślady. Wyjąłem wełnę, która tutaj nam izolowała na dole. Sorry za te paski, ale niezbyt to współgra jedno z drugim. Wyjąłem wełnę, która też jest tutaj. Znaczy wyjąłem, przepchnąłem, ona była cała mokra na dole. Jakaś masakra. To drewno jest wilgotne, więc najprawdopodobniej tutaj widzicie, jest złączka, która z drugiej strony jest jedna i tam jest druga, która z drugiej strony jest podpięciem kranu do wanny. No i tu mamy też na dole mokre, ale nie wygląda mi na to, żeby coś ciekło dołem. Zobaczcie, płyta też ma tutaj kawałek mokry, ale ona nie jest... Znaczy mokry, trochę tu jest jakiejś pleśni w tym małym kawałku, ale tu też była wełna i przez to to sobie tutaj się zawilgociło, ale cała płyta jest suchutka, to wszystko jest suche, a mimo wszystko, no patrzcie, cały beton mokry, drewno na dole mokre. Nie wiem, co to jest. Dobra, muszę pójść z drugiej strony, zobaczyć, jak wygląda kwestia kranu. No bo to jest właśnie jakoś na tej Widzicie, tu jest widać ślad, dokąd dochodzi mokre. Wyżej już mokre nie jest. Tutaj zawilgocone, ale mogło być od wełny. No więc gdzieś na poziomie kranu, no nie wydaje mi się, że to cieknie po wannie, że między wanną a ścianą jest jakiś problem, bo to by było tutaj wszystko zamoczone w dół i to naprawdę by się wylewało. No ale tej wody troszkę, troszkę tutaj jest. Dobra, idziemy to obadać. No dobra. Zdarłem silikon, położyłem go raz jeszcze. Rozkręciłem cały kran, jeszcze raz zaizolowałem tutaj silikonem. W środku zrobiłem jeszcze raz no, połączenia pakułami, bo mogło coś tam przeciekać. Tutaj jeszcze zaizolowałem na wszelki wypadek, jakby coś mogło ciec po tym, jak się korzysta z prysznica. Widzicie, tutaj troszkę stoi woda. Mogło sobie to tam gdzieś wciekać przez silikon. Ale to nie jest to. To nie jest niestety to, moi drodzy, bo wyciek był z tego miejsca w górę. I teraz dokonałem pewnych kalkulacji. Mianowicie, zobaczcie. Jak macie złączkę, dochodzi rura. Można wykluczyć, że rura puszcza. Puszcza gdzieś zawsze na jakiejś złączce. To jeśli rura wchodzi do złączki, to wyciek będzie albo kapiący w dół, albo będzie migiełka, która idzie zawsze w tę stronę, nigdy w tę stronę. Więc mając tę wiedzę, będąc uzbrojonym w to odkrycie, dochodzimy do wniosku, że to nie może być nic ze złączek na dole, bo to wszystko idzie w tę stronę. Musiałby być jakiś mega wyciek z tamtych, ewentualnie w górę, ale to wszystko tu byłoby zamoczone. No i co? No i dochodzimy do wniosku, że to też nie mogą być te złączki od kranu. Bo to nie w tę stronę bije. Poza tym jakby biło z kranu w górę, to byśmy to przecież widzieli. Czyli albo to byłby to, co tu widzimy, albo efekt mega wycieku, który naraz by to wszystko zamoczył, albo konsekwentne, powolne kapanie, którego po prostu się normalnie nie widzi i po jakimś czasie nagle wychodzi wielki problem. Ta wełna była wręcz cała mokra na dole. No i co? Stałem sobie tutaj, stałem i coś mi tu kapnęło. Prosto na tę poziomą deskę. Z samej góry.
A wiecie, co jest na samej górze? No właśnie, druga łazienka. I tam zaraz u góry na zakręcie zrobiłem dwa małe zaworki, bo tamtą łazienkę robiłem po dłuższym czasie, więc stwierdziłem, że dam tam zawory, zamknę całą instalację, żeby ona już działała. I jak zrobię łazienkę u góry, to te zawory sobie odkręcę, zrobię całą instalację. I tutaj na tę deskę, potem jak zobaczyłem krople, dałem na całą noc przeciętą butelkę po wodzie. I patrzcie. Tyle się po całej nocy uzbierało kapania. Potem to przyuważyłem, to jest jedna kropla na jakieś 20 sekund, 30 sekund. I takie coś w niewentylowanym pomieszczeniu, no bo jesteśmy pod schodami, potrafi zrobić coś takiego. I tego nawet nie zobaczycie, a drewno wam zdąży po prostu zbutwieć. Zanim to teraz wyschnie, to ja nie wiem, minie chyba z pół miesiąca, chyba że to jakiś klimatyzator wsadzę, żeby odciągał wilgoć. No więc tak. Powiedzmy, że zażegnaliśmy negatywne skutki kapania tutaj. Zobaczymy, co się dzieje u góry. No bo to jest jakby rozwiązanie takie, że nie będzie nic zniszczyć na dole, ale zobaczymy, czy u góry ten wyciek nie powoduje jakiegoś zamakania wełny, która za jakiś czas po prostu zwilży płyty karton gips tak mocno, że one po prostu popuchną i trzeba będzie coś naprawiać. No nic, jedziemy na górę. No i co, jesteśmy u góry, to jest ta łazienka. I te zaworki są gdzieś w tym miejscu. Na całe szczęście, w całej swej ogromnej wiedzy przewidziałem, że mogą być jakieś problemy z instalacją, która jest tutaj, więc wszystko jest teoretycznie rozbieralne, chociaż kurde, no dopiero co zrobiłem tę łazienkę. Ale dobrze, że nie przykręcałem tutaj desek, tylko to wszystko jest pod wykładzinką. I mamy tutaj trzy warstwy płyt OSB. To jest jedna wielka, przecięta w pół i połączona tak, żeby te łączenia do siebie idealnie pasowały, więc spróbuję wykręcić tamtą część. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Wykręcić tamtą część, zobaczyć, co jest niżej, jeśli chodzi o te płyty OSB, które są pod tym. No i może uda się dociec, co tutaj jest faktycznie problemem. No ja obstawiam, że to jest ten zaworek, ale może jakieś faktycznie kolanko tam źle zgrzałem. No nic, rozbieramy.
Dobra, udało mi się dokopać. Wyciąłem multitoolem. No, nie patrzyłem wcześniej, chcę to zrobić z wami. To piękne odkrycie. O. Aha. Naszym oczom ukazał się las krzyży. Te. Ale chwila, z czego to kurde cieknie? Jakiś papier toaletowy. Wygląda, że... Ja muszę to porządnie wyczyścić, zanim zacznę rozbierać cokolwiek. Bo nie wiemy, czy to z górnego cieknie, czy z dolnego. Ale ewidentnie cała ta rurka w dół jest mokra, wełna jest mokra. Te. Na dole nie wiem, czy widzicie taki blask. A, chyba nie będzie tego widać. Jest dno wiaderka. Stąd widać, że to kapie, ale skoro to kapie, to czemu ta rura w dół nie jest mokra? Tylko ta wełna. Wydaje mi się, że to kapało na wełnę i z wełny robiła się kropla i spadała w dół. A teraz będzie ciekło już po samym tym. W każdym razie to jest suche. To sobie można by zdjąć. Będziemy mieli lepszy dostęp. A nie, góra cieknie. Popatrzcie. Tylko to tak powoli idzie. I to z dwóch miejsc. Tu i tu. Ja to jeszcze wszystko wysuszę i zobaczę, ale wygląda na to, że trzeba wymienić to kolanko, które jest po prostu źle zgrzane. Kurde. No niezłe jaja. A to wyglądałoby na to, że to ta...
Ta bliższa rura. No nic, dobra, działamy. No dobra. To jest od ciepłej wody poodkręcałem krany, żeby zeszło ciśnienie, zakręciłem główny zawór. No i uznałem, że zrobimy po prostu coś takiego, że tutaj to zetnę, żeby nie dorabiać tam mufki. Ja myślę, że spokojnie pod kątem uda mi się zrobić takie kolanko. I tu będzie mufa. Zobaczymy jeszcze, w którym miejscu. I będziemy to docinać, więc po pierwsze, żeby nie tracić czasu, najpierw sobie złączymy te trzy elementy. Mam nadzieję, że ja podejdę tutaj z tym. Ta będzie ok. Dobra. To ma być nagrzane. Tym razem już się naprawdę przyłożę do tego. Znaczy tak, ja bym się wtedy nie przykładał. Jedno kolanko na 500 to nie jest jakoś bardzo dużo. Zwłaszcza, że ten wyciek jest naprawdę minimalny, no. No nic, zobaczmy. Od razu wiem, że to kolanko będzie musiało pójść pod kątem. Skoro to będzie niżej, to już teraz mogę coś takiego stworzyć. O. I co jest istotne? Po pierwsze musicie to dobrze, dobrze nagrzać, a po drugie nie możecie tym ruszać podczas zastygania. Czyli jakby to zastygło wstępnie, a ja bym tym ruszył, to tam już od razu powstaną mikropęknięcia. Mimo że to było... No jakoś będzie tak, więc ta mufa z kolei... Dobra. Też troszkę pod kątem to zrobimy. Dobra, nagrzało się. Tak, właśnie tego tutaj chciałem. No i jest. Troszkę za duża temperatura, bo mi to mocno topi. No i tu będzie największy problem, więc najpierw się zajmiemy tym, bo nie mam tam kompletnie podejścia pod to urządzenie. Więc muszę mieć możliwość manewrowania tą rurą. No nic, utnijmy to jakoś.
No Jezu, jakie podejście. Może z tej strony będzie lepiej. Nie, a może z tej? A to jakaś kolejna rura. O Boże. No to tak. Aha. No minimum jest takie. No to tniemy, no. Ja. Mhm. Mhm. Ja. Mhm. Dobra, jest. Jak widać, woda ładnie zeszła. Z felernego kolanka. I teraz to trzeba będzie jakoś tak pod kątem. Ale to widzę, że jest duży zakres ruchu. Gdzieś to trzeba tu wsadzić. Tą rurę na razie, o. Tak, byle pod dobrym kątem to poszło. Aj Boże. A jakby to wsadzić w środek, to jest gorące? Nie jest gorące. To ja cały dom spalę przez to. I tyle będzie zabawy. No nie, no tak to nie wejdzie, człowieku. To się odgina. To trochę się to odgina, można by to wykorzystać. To tutaj wejdzie. No i będzie ciężko. Kurde. A może by dało radę to wypiąć. O! O właśnie, tak. Wiecie, jakie to jest kombinowanie? Mogę teoretycznie wyciąć tu więcej, ale wchodzę już w tę płytę drugą. Musiałbym ruszać umywalkę. Dziękuję bardzo. Już nie mam ochoty na takie ekscesy. Czekaj, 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 czekaj. Kurczę. Ech. No nie mogę. Z tym muszę to jakoś tak. Żeby to wlazło w tę dziurę. No jak to zrobić? Już to muszę tutaj zatrzymać. Jakby to...
No, może tak. Dobra. Boże święty, co za robota. No. Au, au. Tak. Stój. No nie wiem. Mam takie miejsce, że ja nie mogę. No nic, no niby jest. Dobra, wsadzimy tu. No jest, no dobra. Czyli gdzieś tutaj trzeba by to uciąć, żeby to miało sens. Nie było jakichś naprężeń dziwnych. No. Aj. No myślę, że jest ok. Tak. To już będzie prościej chyba. Znowu ta stopa. No nie ukrywam, przydałoby się to robić z tą stopą, bo potem nie mam jak tego odłożyć nawet. Uda się tak? Tak. No dobra.
No i to jest ten krytyczny moment, kiedy nie można tym nawet trochę ruszyć. Kiedy ten plastik zastyga. Dobra, teraz to już obojętne. Okej. Złączone. To wsadzimy w to. To się złapie tutaj. To znowu damy tu. Chociaż widzę, że już nie będzie stukać. Włączamy ciśnienie i zobaczymy. Zostawiłem to na 2 dni, żeby przeschło i żeby zobaczył, czy na pewno nie ma tu jakichś problemów. Wszystko jest suche, wełna też już wyschła, więc myślę, że poskręcam tutaj tę podłogę i zapomnimy o temacie. Swoją drogą mówiłem, że pewnie cieknie zaworek, który tutaj był, ale przecież ja robiąc łazienkę zamieniłem te zaworki na stałe kolanka. Dzięki temu wiem, od kiedy to cieknie, a cieknie to od 3 miesięcy. I 3 miesiące kapania jednej kropli co 20-30 sekund spowodowało całe to zalanie na dole. Więc wcale nie trzeba naprawdę dużego wycieku, żeby takie konsekwentnie, włączę tu lampę, konsekwentnie kapiące źródełko spowodowało uszkodzenia. Tutaj cały czas są otwarte drzwi, usunięta folia, a to i tak ciągle jeszcze jest trochę wilgotne. Cała góra wyschła, więc z tym problemu nie ma. Ewidentnie to było to, czym się zajęliśmy. Więc myślę, że jeszcze to spokojnie ze 2-3 tygodnie będzie schło, tak żeby wysechł beton, wyschło to drewno i żeby mógł spokojnie zapomnieć o tym całym temacie. Ale na przyszłość bardzo proszę mi mówić, jak widzicie w odcinku, że tu jest mokre, że ja coś tutaj powinienem posprawdzać. Dobra, w tym odcinku to tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym. Jaki będzie temat, jeszcze nie wiem, ale jak subskrybujecie, to się na pewno dowiecie i nie przegapicie. Cześć!